Na zegarze już prawie 14 minut po godzinie 8. Przed mikrofonem Tomasz Nieśpiał, a gościem Radia Lublin jest posłanka do Parlamentu Europejskiego Marta Wcisło, Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie.
Zadomowiła się już pani poseł w Brukseli?
I tak, i nie. Oczywiście zadomowiłam się w sensie zapoznania z parlamentem i pracą w parlamencie, natomiast kwestie takie lokalowe jeszcze przede mną, ale bez względu na to, czy się zadomowiłam, czy nie, to moje serce i moja aktywność będzie także w regionie i w polskim parlamencie, w którym regularnie w każdy czwartek będę po powrocie z Brukseli.
To także zapowiadała pani i w kampanii wyborczej do Parlamentu Europejskiego, i tuż po wyborze, że dalej będzie pani pracowała na rzecz regionu, także będzie pani zabiegała o kwestię bezpieczeństwa, czyli o to, aby w Parlamencie Europejskim powstała komisja, która zajmuje się bezpieczeństwem. Jest szansa na powstanie takiej komisji?
Na ten temat toczą się rozmowy, absolutnie jest szansa, ale to nie tylko kwestia powstania komisji. Chcielibyśmy, aby oprócz komisji był komisarz i budżet temu dedykowany, ponieważ potrzebne są pieniądze na bezpieczeństwo, na wzmocnienie granic Unii Europejskiej, szczególnie granicy wschodniej i o to wszyscy zabiegamy, zwłaszcza delegacja polska. Myślę tutaj o moich kolegach i koleżankach, bo delegacja polska Koalicji Obywatelskiej liczy 23 osoby, 21 z koalicji i dwóch kolegów z PSL-u, którzy do nas dołączyli. Wszyscy wspólnie działamy w tak zwanej grupie Europejskiej Partii Ludowej, czyli jest to grupa polityczna. Taka jest formuła Parlamentu Europejskiego. Partie przystępują, czy komitety przystępują do określonych grup politycznych. Oczywiście są też posłowie niezrzeszeni. Natomiast bardzo niepokojące jest to, co zobaczyłam i usłyszałam z ust naszych parlamentarzystów z Konfederacji, którzy przystąpili, trzech z nich,
Nie, niektórzy, tak, częściowo. Jak rozumiem, nawiązuje pani do tej frakcji, w której jest także AfD.
troje, tak, do AfD, która domaga się rewizji naszej granicy zachodniej. To jest dla mnie niebywałe, że Polacy przystąpili do AfD.
Wróćmy jeszcze do samej komisji, bo komisji jako takiej nie ma, ale jest podkomisja do spraw, znaczy podkomisja bezpieczeństwa i obrony. Akurat pani w niej nie zasiada.
Nie, w niej zasiada kolega, który był ministrem, który...
Marcin Kierwiński i Michał Dworczyk z PiS-u.
I tak, tak, absolutnie tak. Mieliśmy tylko jako nasza delegacja jedno miejsce. Ja zasiadam w dwóch innych komisjach, w Komisji REGI, czyli Rozwoju Regionalnego, i w Komisji Rolnictwa. Zresztą w tych komisjach o podobnym profilu pracowałam i w parlamencie naszym narodowym polskim, ale też w Radzie Miasta. W Radzie Miasta swoją karierę samorządową, pracę samorządową zaczynałam od Komisji Gospodarki i Rozwoju. W Sejmie zaczynałam od Komisji Gospodarki i Rozwoju, później doszła Komisja Rolnictwa, więc to jest taka kontynuacja mojej pracy, zresztą bardzo bliskiej mi, ponieważ wywodzę się z kręgów gospodarczych, biznesowych i chciałabym, aby moje doświadczenie przekładało się na pracę na rzecz regionu i kraju.
A jak pani poseł podoba się plan na nową kadencję Ursuli von der Leyen? Już no oczywiście przedstawiając swoją wizję funkcjonowania Komisji Europejskiej w Parlamencie Europejskim właśnie mówiła o tym, że kluczowe inicjatywy, którymi się teraz będzie chciała zająć, to obejmują nowy plan przemysłowy, który ma przyspieszyć osiągnięcie neutralności emisyjnej. Mówiła o Europejskim Funduszu Konkurencyjności, proponowała też Europejską Tarczę dla Demokracji czy Europejski Plan Mieszkaniowy.
Tak, ale mówiła też o kwestiach związanych z większymi środkami dla rolników. Mówiła o kwestiach związanych z większymi pieniędzmi na właśnie bezpieczeństwo, na wzmocnienie granic. Zapowiedziała powołanie nowego komisarza do spraw uchodźców, więc wiele kwestii było poruszonych. Mówiła o prawach człowieka i mówiła o takiej zdrowej konkurencyjności w rolnictwie i w gospodarce, to co jest niezwykle ważne. Powiedziała słowa, które pamiętam, że żaden rolnik nie powinien sprzedawać swoich płodów rolnych ze stratą, tylko ta działalność rolnicza powinna się opłacać i będą większe środki dla rolników. Ja będę pracowała w Komisji Rolnictwa i będę absolutnie na to zwracała uwagę.
Pytanie, no właśnie, na ile są to pobożne życzenia, na ile realna szansa na to, żeby rzeczywiście rolnicy no chyba pierwszy raz mogli powiedzieć tak, zarabiamy na tym, co robimy. Bo do tej pory właściwie co roku słyszymy albo susza, albo powodzie, albo inne czynniki, które powodują, że rolnicy liczą straty.
Myślę, że rolnicy pokazali swoją siłę i determinację i zarówno Komisja Europejska, jak i Parlament absolutnie liczy się i powinien się liczyć i będzie się liczył z rolnikami, ale na dowód tego, że się liczy, przedstawię pewien fakt. Mianowicie pamiętacie Państwo, niedawno Lubelszczyznę dotknęły, rolnicy mówili o tym, że mają ogromne straty w płodach rolnych, w owocach miękkich, przymrozki, gradobicie. Ja wówczas składałam pismo do Ministerstwa Rolnictwa z prośbą o to, aby aplikowało o środki europejskie związane z tymi żywiołami.
I absolutnie ten wniosek został przyjęty. Pieniądze dla rolników będą. Jestem w stałym kontakcie z rolnikami, bo Lubelszczyzna to okręg i region rolniczy i nie możemy o tym zapominać. Powiem więcej. Mam taki plan, projekt dla Lubelszczyzny i dla Polski Wschodniej. Dlatego gdyby mi się udało to przeforsować przez Komisję Rozwoju Regionalnego, będę do tego zachęcać wszystkich swoich kolegów z wszystkich ugrupowań, aby poparli mój pomysł. Będę o nim szczegółowo mówić. To dla Lubelszczyzny i dla Polski Wschodniej byłyby dodatkowe pieniądze.
Oczywiście wyzwań i planów bardzo dużo, ale można powiedzieć, że te pierwsze tygodnie pracy w Parlamencie Europejskim to taki trochę rozruch. Chyba więcej, bez wątpienia więcej będzie się działo po wakacjach. Zapewne jesienią Parlament Europejski zajmie się wnioskiem prokuratora generalnego Adama Bodnara dotyczącym uchylenia immunitetu dwóm polskim europosłom, Mariuszowi Kamińskiemu i Michałowi Wąsikowi. Będzie pani głosowała za?
Przede wszystkim wniosek będzie skierowany do Komisji Sprawiedliwości przy Parlamencie Europejskim. Ja w tej komisji nie zasiadam, nie pracuję. Komisja będzie głosowała i komisja przedstawi na forum Parlamentu Europejskiego swoją opinię. Najpierw w pierwszej kolejności ten wniosek na forum Parlamentu Europejskiego zostanie odczytany przez przewodniczącą, tak, Robertę Metsolę, i będziemy o tym rozmawiać.
Bo taka jest procedura, dokładnie.
Ja chcę powiedzieć jedno, szanowni państwo, nikt, absolutnie nikt z żadnego ugrupowania, żaden polityk nie powinien chować się za immunitetem w momencie, kiedy no, wobec niego został, no, jest objęty wyrokiem czy orzeczeniem sądu prawomocnym. Parlament Europejski i immunitety mają służyć ochronie uczciwych parlamentarzystów przed atakami nad nimi, ale nie przed wyrokami. Można powiedzieć, że w tym momencie mamy do czynienia z chowaniem się za immunitetem, a immunitet nie jest tarczą dla osób, które mają wyroki.
Ale czy pani poseł już wie dzisiaj, jak będzie głosowała, czy jak może zagłosować w tym głosowaniu? Czy będzie pani czekać na rozwój wypadków?
<laughs> Ja wiem, jak będę głosowała.
Mhm.
Uważam, że wszyscy jesteśmy równi wobec prawa i nikt...
Ale to już oczywiste, więc będzie pani, jak rozumiem, głosowała za uchyleniem.
Tak, będę głosowała.
Jeśli będzie taki wniosek.
Tak, jeśli będzie taki wniosek, będę głosowała za uchyleniem immunitetu. Bez względu, czy to jest pan Wąsik, Kamiński, czy to jest jakiś kolega z mojego ugrupowania. Jeśli taka sytuacja miałaby miejsce, tak identycznie bym postąpiła.
I czy pani poseł jest jakby przekonana, pewna właściwie, za co ten wniosek prokurator generalny składa?
Ja przez ostatnie 5 lat obserwowałam pracę pana Kamińskiego, no ale to dotyczy wcześniejszych też wydarzeń. I tylko ostatnia sytuacja, czyli To, że pan Kamiński i Wąsik nie zastosowali się do tego, aby uwzględnić orzeczenie sądu, które mówiło, że nie są funkcjonariuszami publicznymi. A mimo to przyszli na posiedzeniu Sejmu w grudniu 2023 roku. Mimo to brali udział w komisji MSWiA, w której zresztą ja pracowałam i byłam na tej komisji.
Ale kto ich w takim razie, pani poseł, tam wpuścił? Kto ich dopuścił do tego, że byli na sali, że podejmowali czynności związane z głosowaniem?
Ich koledzy partyjni zrobili ogromną zadymę.
Bo dziś...
Widzieliśmy wszyscy, widziała cała Polska, widziała szarpaninę posłów PiS-u ze Strażą Marszałkowską.
No ale skoro było to i tak, to prawda, tylko skoro to były działania nielegalne, czy działania, których być nie powinno, to dlaczego jeszcze, chyba nawet dzisiaj zdaje się, można głosowania tych posłów na stronach sejmowych znaleźć. Przez cały ten czas jakby dokumenty sejmowe pokazywały, że, jak rozumiem, byli jednak posłami, co zresztą stwierdziła Izba Nadzwyczajna i Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych Sądu Najwyższego.
No nie, no absolutnie nie.
No, uchylone zostało zarządzenie marszałka Hołowni w tej sprawie.
No, ale my mówimy o sytuacji, która miała miejsce w grudniu, prawda?
Tak.
W grudniu był nieco inny stan prawny. Panowie chcieli wejść do Sejmu i weszli, ale nie chcieli wejść jako byli posłowie. Mogli pójść wziąć przepustkę, czy wyrobić sobie legitymację, którą ja mam jako była posłanka. Mogę wejść na teren Sejmu, mogę brać udział w komisjach. Oczywiście nie mogę wejść na salę plenarną, bo tego zabrania regulamin Sejmu i tego żaden poseł nie czyni, czy były poseł. Żaden były poseł.
I o tej sytuacji jeszcze, pani poseł, porozmawiamy.
Natomiast panowie...
Czas nam się kończy. Słuchaczom Radia Lublin bardzo dziękujemy. Na ciąg dalszy naszej rozmowy zapraszam na radiolublin.pl i do naszych mediów społecznościowych. Bardzo dziękuję.
Dziękuję i pozdrawiam.
Wracamy do rozmowy. Dziś, przypomnę, naszym gościem jest europosłanka Marta Wcisło z Koalicji Obywatelskiej. Rozmawiamy no właśnie o immunitetach i próbie uchylenia immunitetów, czy rozpoczęcia pewnej procedury przez prokuratora generalnego Adama Bodnara związanej z uchyleniem immunitetów Mariuszowi Kamińskiemu i Michałowi Wąsikowi. No właśnie, wracając do tej sytuacji grudniowej, ona oczywiście budziła ogromne emocje, nie tylko polityczne, ale też dziś posłowie Prawa i Sprawiedliwości czy politycy obozu Zjednoczonej Prawicy no, mówią jednoznacznie, jeśli prokurator generalny chce uchylać immunitety, czy domaga się uchylenia immunitetów dla Kamińskiego i Wąsika, to powinien się może, to należy się zastanowić, czy on nie przekroczył swoich uprawnień albo nie dopełnił obowiązków, pozwalając Kamińskiemu i Wąsikowi brać udział w głosowaniu i przez ładnych parę miesięcy te głosowania widniały na stronach sejmowych. Piotr Miller, między innymi były rzecznik rządu w tej sprawie, się wypowiadał w ten sposób.
Ocenia pan sytuację grudniową na podstawie obecnego stanu prawnego, a on jest nieco inny obecnie.
Znaczy, przytaczam opinię Piotra Millera, tak jest.
Tak, ale ona jest tendencyjna, subiektywna i to jest pomieszanie faktów z ubiegłego roku z obecną sytuacją prawną. Fakt jest jeden, szanowni państwo, jeżeli każdy, kto ma zakaz pełnienia funkcji publicznej, bez względu na to, z jakiego ugrupowania pochodzi, powinien się do tego zastosować.
Bo mówi pani o wyroku sądu, który w tej sprawie wydał wyrok, natomiast Sąd Najwyższy jednak na podstawie tego wyroku marszałek Hołownia wygasił mandaty Kamińskiemu i Wąsikowi, natomiast to zarządzenie Sąd Najwyższy zmienił.
Tak. Tak, na podstawie prawomocnego wyroku. Kiedy, panie redaktorze, zmienił sąd?
W grudniu.
Ale już po tych wydarzeniach.
To prawda.
To po tych wydarzeniach, a wcześniej marszałek Hołownia kierował się literą prawa na obecną chwilę. I panowie nie mieli prawa uzurpować sobie tej funkcji posła.
A może tu, pani poseł, nie chodzi o prawo, tylko jak twierdzą zarówno Kamiński i Wąsik, zemstę polityczną.
Nie, nie, szanowni państwo, wszystko, co się dzieje zgodnie z literą prawa i nie jest po myśli polityków PiS, to jest według polityków i działaczy PiS zemstą polityczną i tak dalej, i tak dalej. Tylko tylko w momencie, kiedy ci...
Czy to samo słyszeliśmy tylko, pani poseł, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica i kiedy były stawiane zarzuty, kiedy do aresztu trafił choćby Sławomir Nowak czy Włodzimierz Karpiński, też słyszeliśmy właściwie taką samą narrację, tylko z państwa strony, że to zemsta polityczna.
Ale
Czy może po prostu jesteśmy skazani, my jako odbiorcy, obywatele, że...
nie. Wróćmy, jeśli pan mówi o Karpińskim. Szanowni państwo, no, Włodzimierz Karpiński miał być kluczem do Rafała Trzaskowskiego po to, aby znaleźć coś na prezydenta Warszawy. I szukano, że tak powiem, takiego wytrychu, a kozłem ofiarnym stał się Włodzimierz Karpiński. Włodzimierz Karpiński do dziś nie ma, mimo że był trzymany ile miesięcy?
Zarzuty miał postawione korupcyjne, pani poseł, ale pani jest przekonana o uczciwości w tej sprawie Włodzimierza Karpińskiego?
Tak, jestem przekonana. Rozmawiałam z Włodzimierzem Karpińskim w Brukseli. Wcześniej rozmawiałam, znam go wiele lat, rozmawiałam ze swoimi kolegami. Zarzuty miał postawione i tyle. I co dalej?
I został europosłem, bo tak została...
Kilka miesięcy... Ale sekundę, sekundę.
Mhm.
Przed tym, jak został europosłem, wyszedł na wolność i objął mandat, a był w kolejności do mandatu czwarty albo piąty, bo wcześniej do mandatu prawo mieli inni posłowie, koleżanka zrezygnowała, jeden z kolegów zmarł i tak dalej, i tak dalej. To chcę wrócić do sytuacji z Włodzimierzem Karpińskim. Szanowni Państwo, zamknęli człowieka na kilka miesięcy, postawili zarzuty i koniec. I nie było żadnego rozstrzygnięcia, nie było sprawy skierowanej do sądu. Prokuratura szukała naprawdę, postawiła zarzuty, które nie miały potwierdzenia w dokumentach, w faktach, w zdarzeniach. W mojej ocenie, i zresztą tak twierdzi Włodzimierz Karpiński, zniszczono, chciano dotrzeć do Trzaskowskiego, a przy okazji, a może przede wszystkim zniszczono mu życie i karierę i cały dorobek życiowy, polityczny.
To no, pytanie, czy właśnie całego dorobku politycznego, życiowego nie chce zniszczyć teraz Koalicja Obywatelska Kamińskiemu i Wąsikowi? No bo oni właściwie mówią dzisiaj, że żyjemy w państwie autorytarnym. Kamiński mówi, nie zamkniecie mi ust, odpowiadając na wniosek prokuratora generalnego.
Szanowni Państwo, ja znam wiele sytuacji i wiele przykładów niszczenia życia, zdrowia, firm, dorobku przez organy, którymi kierował pan Kamiński. Wszyscy wiemy o wielu sprawach związanych z przekraczaniem uprawnień, z fabrykowaniem pewnych dowodów. Zresztą ich byli posłowie o tym opowiadali. I czy uważa pan, panie redaktorze, szanowni państwo, że tego typu osoby powinny zostać bezkarne, mimo że zniszczyły życie wielu i przekroczyły uprawnienia?
Nikt nie powinien być bezkarny, jeśli popełnił przestępstwo.
W mojej ocenie nie.
To jest oczywiste. Nie ma takich osób chyba w kraju, które by chciały, żeby bezkarni pozostawali przestępcy.
Ja wiem jedno. Nikt nie jest ponad prawem, wszyscy powinni być równi wobec prawa, nie ma świętych krów, nikt nie ma prawa chować się za jednym czy drugim immunitetem. Immunitet ma chronić parlamentarzystów, uczciwych parlamentarzystów przed nieuczciwymi atakami i różnymi działaniami, które uniemożliwiają im pracę w danej instytucji. A ci panowie chowają się za immunitetem w związku z dokonaniami, w cudzysłowie, których
I jak to się... A dlaczego pani myśli, że się chowają? Po prostu ktoś ich wybrał do tego parlamentu. Tak jak zresztą panią poseł.
absolutnie ktoś ich wybrał, tak. Absolutnie ktoś ich wybrał.
A być może oni się zrzekną, jeśli ten wniosek na przykład. No nie należy się tego spodziewać, jak rozumiem, po wypowiedziach obu panów, ale być może jeśli będzie taki wniosek, będzie głosowanie, to być może oni się zrzekną.
Ja bym bardzo chciała, aby stawili czoła prawdzie, aby stanęli w prawdzie, jak sami mówią, zrzekli się immunitetów i stanęli przed wymiarem sprawiedliwości i wyjaśnili wszystkie kwestie i wszystkie zarzuty. I to by było uczciwe i to by było rzetelne.
A jak będzie, to zobaczymy oczywiście po wakacjach. Tak jak powiedziałem, najprawdopodobniej jesienią w tej sprawie będą podejmowane decyzje. A teraz mam pytanie o sytuację wewnętrzną, krajową. Czy po wakacjach kryzys w koalicji zostanie zażegnany?
W koalicji rządowej.
Tak jest.
W koalicji rządowej, tak. Szanowni Państwo, koalicja rządowa składa się z wielu ugrupowań, konkretnie z czterech. Różnimy się w wielu kwestiach, absolutnie. Na tym polegają koalicje. Natomiast mamy jeden wspólny cel. To jest odbudowa Polski po 8 latach rządów PiS. Przywrócenie praworządności, przywrócenie pozycji Polski na arenie międzynarodowej, przywrócenie praw człowieka, no i oddanie państwa, instytucji państwa obywatelom. I to robimy. I to jest nasz wspólny cel i nic z tego celu nie zakłóci.
No i w takim razie na drodze do realizacji tego celu stanęła wam, no właśnie, Lewica czy PSL, czy po prostu projekt ustawy, który no, pokazał, że w pewnych elementach, które także były częścią waszych obietnic Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej wyborczych, no, nie jesteście w stanie dojść do porozumienia.
Oczywiście
Mówię tutaj o projekcie Lewicy dotyczącym depenalizacji aborcji.
są tematy, które wywołują różnice zdań. Takich tematów będzie dużo z pewnością, a w szczególności te tematy dotyczące aborcji i dotyczące kobiet. No i cóż, no i musimy szukać kompromisów, ale to absolutnie nie.
A myśli pani, że w sprawie aborcji taki kompromis uda się znaleźć? Bo Lewica zapowiada właściwie, że będzie składała swój projekt do skutku.
Myślę, że z czasem uda się osiągnąć i uchwalić ustawę, która będzie kompromisem, zresztą kompromisem, który został zniszczony przez PiS, bo to, co dzisiaj się dzieje w kwestiach związanych z aborcją, no to jest pokłosie decyzji, które wywołał PiS.
Ale takim optymistą nie są, takimi optymistami chyba nie są politycy innego koalicjanta, czyli PSL-u. Lewicy nie uda się przy użyciu tej samej metody osiągnąć innego efektu, mówi Marek Sawicki, polityk, marszałek senior.
Dlatego trzeba szukać tych efektów, dlatego trzeba szukać tych rozwiązań, aby dojść do odpowiedniego efektu, zmieniać zapisy ustawy tak, aby część posłów ugrupowania, które ma najwięcej w tym temacie uwag, zaakceptowało nowy projekt ustawy.
Myśli pan, że jest na to szansa? Bo Lewica mówi, że będzie składała dokładnie takie same projekty i za każdym razem.
Myślę, że zawsze trzeba rozmawiać, dyskutować, pracować i próbować dojść do kompromisu, bo tego oczekują od nas kobiety, dzięki którym No, przypomnijmy, wiele ugrupowań jest dzisiaj w parlamencie.
A jak pani ocenia zachowanie przedstawicielek tego rządu? Chodzi mi o głosowanie nad rządowym projektem ustawy wspierającej działania wojska i służb. W tamtym głosowaniu 12 lipca 14 z 26 posłów Lewicy było przeciwnych rządowemu projektowi ustawy. No i w tym gronie były dwie reprezentantki tego rządu, minister rodziny Agnieszka Dziemianowicz-Bąk i pani minister Katarzyna Kotula.
No właśnie to są te kwestie, o których mówiłam. Czasami różnica zdań powoduje, nie wiem, czy to głosowanie to jest pomyłka, czy to jest przemyślana decyzja, czy...
Nie, no chyba przemyślana, bo padały argumenty, że ta ustawa zawiera przepisy mogące zapewnić bezkarność żołnierzom sięgającym po broń.
Ja się absolutnie z tym nie zgadzam, zwłaszcza w kontekście tego, co się dzieje na naszej...
To powinny być dymisje, pani poseł?
Powinna być rozmowa i z pewnością analiza, dlaczego tak się stało.
Marek Sawicki już wspomniany mówi, że jeżeli ministrowie nie głosują za rządowymi projektami, to nie ma innej formuły jak tylko dymisja. Twarde słowa, mocne słowa.
Szanowni Państwo, no to jest właśnie koalicja, no twarde słowa. Marek Sawicki też ma swoje zdanie na temat ustawy związanej, o której pan przed chwilą mówił. Panie inaczej zagłosowały. Ja się absolutnie nie zgadzam z tym głosowaniem, jeśli chodzi o temat związany z ustawą i z kompetencjami dla wojska, ale także dla policji. Bezpieczeństwo jest kluczowe, mówiłam o tym wiele razy.
Czyli jednak, pani poseł, są jakieś zgrzyty w tej koalicji?
No, ale panie redaktorze, to tak jak w rodzinie. Siadamy do stołu i rozmawiamy na różne tematy, czasami trudne, bardzo trudne, jest dyskusja, czasami nawet...
No pytanie, czy ta dyskusja nie zakończy się rozwodem?
Myślę, że nie. Myślę, że nie. Szanowni Państwo, będzie wiele tematów, które będą rozpatrywane w różnych kategoriach i każdy z koalicjantów ma prawo do swojej decyzji, swojej oceny, ale konkluzja na koniec jest taka, że wypracowujemy jeden wspólny projekt i ten projekt no, zostaje przegłosowany. Mimo że panie nie głosowały, ale projekt został przegłosowany i idziemy do przodu.
Czyli to małżeństwo przetrwa.
Absolutnie przetrwa. <laughs> Jest burzliwy, ale przetrwa.
I te słowa mówiła posłanka do Parlamentu Europejskiego Marta Wcisło z Koalicji Obywatelskiej. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja dziękuję Państwu, pozdrawiam i życzę udanych wakacji, jeśli Państwo je planujecie, myślę, albo jeśli już po wakacjach, no to miłej pracy.
W imieniu słuchaczy.
Radio Lublin.